Dzień dobry. Dzisiaj chcę zaprezentować urządzenie firmy według mnie Conic, ale według mojego kolegi, który przed laty w barze zamówił, poproszę dwa razy to nic. No i barmanka mówi, to jak pan nic nie chce, to po co panem? No dwie butelki tego to nic, co za panią stoi. No więc a ja jednak będę mówił Conic. No i proszę bardzo. To jest właśnie taki fajny kombajn. Radio, magnetofon i uwaga, telewizorek. No to co? Byłoby grzechem nie sprawdzić, czy to działa. No niestety żaden sygnał telewizyjny, zaraz włączymy, jest już niemożliwy do odbioru, ponieważ przeskoczyliśmy, nie wiem, ocean czy poprzeczkę i jesteśmy cyfrowi. Analog poszedł robić sobie papa. Ale jak pogrzebiemy w piwnicy swojej lub sąsiada, możemy poszukać na przykład wideo albo starą kamerę. Ja znalazłem kamerę, bardzo fajną notabene. Swego czasu szalenie mi się podobała. Pokażę ją później, włączymy. Jak na razie, a, czy wiecie Państwo, co to tak lata na tym? Na ekranie? To jako ciekawostka. To jest ślad po super wybuchu, który stworzył wszechświat. To jest całe te wszystkie elektrony latają we wszechświecie od tak zwanego super wybuchu. Czy tak jest naprawdę? To ja nie wiem, ale najmądrzejsi na tym świecie tak twierdzą i no może i mają rację. Dobra, sprawdzimy, czy działa. Podłączyłem kamerę. Proszę bardzo, działa. To jest bardzo piękny obrazek, który notabene przed laty ofiarowaliśmy ulubionemu szefowi. Ponoć yy, wmawialiśmy mu, że słonie przynoszą szczęście. On się oczywiście upierał, że te słonie powinny mieć trąby uniesione do góry, a nie pokazywać tyłki. No ale to jest kwestia interpretacji albo jak my szanowaliśmy swojego szefa. To nie jest lipa, bo ja mogę tu, proszę bardzo, włożyć swój paluszek. O. Migam nim, tak? Czyli jest to na żywo, a to jest planszka. Także nie jest, że wklejone jakieś tam, prawda? To wszystko jest prawdziwe. Czyli, mówiąc po amerykańsku, rabotajet.
Jak widać na załączonym obrazku, prawda? Bardzo zgrabne są te słonie. Bardzo ładnie to wychodzi. Jak do tego doszedłem, żeby się ten obraz pojawił? Podłączyłem wtyczkę przez odpowiedni tam. Nie? I tutaj pod spodem jest taki schowany regulator. Ja to sobie tam kręcę, o, i, i się ustawia. Z boku, zaraz pokażę, są regulatory wyżej, niżej, czyli o, jak ucieka, o, tak. Można przy, zmniejszyć, zwiększyć, tak jak w monitorze. No tutaj regulacja jasności, no kontrastu i tak dalej. Także całkiem sprytnie to działa. No niestety w czarno-białym, ale to jest urządzenie, które powstało w tamtych czasach i e, przy tej cenie, na jakiej było na rynku, no e, kolor to po, później się pojawiły, po, powaliłby klienta. To było przeznaczone dla takiego standardowego klienta, który gdzieś tam sobie pojechał e, pod namiot czy, czy, czy ten i chciał obejrzeć swój ukochany dziennik telewizyjny albo co innego, albo serial, o, a panie serial, w międzyczasie posłuchać sobie radia i odtworzyć ulubioną kasetę. I wszystko to było możliwe. To za chwilę pokażę. To jest typowe gniazdo telewizyjne, a tutaj mamy poszczególne cztery regulatory, horyzont tego, no wszystko co możliwe, co się reguluje w typowych monitorach. Po drugiej stronie mamy zasilanie, zasilanie bateryjne, bo przecież to jest urządzenie do, na dwanaście woltów też może działać, jak jesteśmy na kempingu, czyli podłączamy pod gniazdko samochodowe, akumulator i tak dalej. Tu jeszcze oczywiście stare wejście D I N do nagrywania na magnetofon, no i tak dalej. Mamy wejście również mikrofonowe. Producent starał się jak mógł. Powiem szczerze, E A R to chyba słuchaweczka. A tak, słuchaweczka. Gwoli wyjaśnienia, obraz, który tam na ekranie jest niebieski, to w rzeczywistości nie jest, ale regulacja, korekcja barw jest ustawiona na, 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 na całość, a nie tylko na ekranik. I proszę mi wierzyć, że to jest obraz czarno-biały, a nie błękitny. Ale teraz wróćmy do, do tego. Tutaj mamy przełącznik ustawiający telewizor w trzech zakresach: V H, V H L i, i U H F. Natomiast, jakby to powiedzieć, wyłączenie, a reguluje się jeszcze ustawienie obrazu, tym takie kółeczko jest tutaj, jak widać.
O, tutaj mamy ujęcie, co, który telewizor, radio czy magnetofon. Wyłączamy telewizor. Mamy tutaj wybór radio. No i sprawdzimy. Wyciągnąłem antenę. Tutaj w tym ustawieniu nie widać, za chwilę pokażę.
On my mind all the time.
Będzie służył.
Lokalnie średniej.
Cœur est immense.
I M G W kropka P L.
Polskie Radio. Program pierwszy.
Jak widać, łapie wszystko, co możliwe, bardzo czysto, selektywnie, bardzo silny sygnał. No to teraz ujęcie z góry pokazujące.
Mokso w Warszawie, piętnastego marca w moim rodzinnym mieście w Lublinie Fabryka Kultury Zgrzyt, szóstego kwietnia Opole Narodowe Centrum Piosenki Polskiej, dwudziestego pierwszego kwietnia Chorzów, Chorzowskie Centrum Kultury i dziewiętnastego
O, nawet nie dotykam, wystarczy, że zbliżam się do, do anteny. Także działa wspaniale. No sprawdzimy teraz. Ma oczywiście F M, A M i przełączymy na magnetofon. Proszę bardzo, ładnie wybija. Do tyłu, do przodu. Dziw natury. Paski po tylu latach nie rozciągnęły się jak guma od kaleson. Dla wyjaśnienia, bo młodzi ludzie, jak się zdarzy, jak nie wie, co to są kalesony. Otóż w czasach ubiegłych były prawdziwe zimy i komunikacja oparta była głównie na komunikacji miejskiej. Rzadko kto posiadał samochód, a jak już posiadał, to jeździł w niedzielę. Pod kościół, do, do znajomych, sąsiadów, żeby wkurzyć pod blokiem. No. W związku z tym czasami stało się dwadzieścia trzydzieści minut na autobusik, a mróz dwadzieścia parę stopni. W związku z tym to był taki odpowiednik rajstop da, e, damskich, tylko z grubego materiału takiego. I, w śro-, i, i żeby one nie opadły, no to była taka gumka. Nie tak jak dzisiaj, że są jakieś takie wszyte w materiał, tylko taka zwykła jedna gumka i zdarzało się, że ta gumka pękała, ale na szczęście, ponieważ kalesony były W spodniach, to nie było widać, że nam opadły. To taka dygresja a propos. Więc te paski akurat to dzisiaj działają. Dziwne, nie? Przewijanie, odtwarzanie, e, telewizorek działa, radio wspaniale działa. Na dodatek sprzęt jest, no powiedzmy sobie szczerze, w takim stanie, że aż ma się wrażenie, że to dopiero co wyszło z fabryki. Dlaczego to tak się dzieje? Otóż to jest jakaś taka cecha dość ciekawa. Nacja, za którą specjalnie nie mam co przepadać, bo wymordowali mi moich stryjów i tak dalej. Niemcy. Niemcy w ogólnie szanują swój sprzęt. Nawet jak go wynoszą na śmieci, bo to ten wystawiony na, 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 na śmieci, jak to u nich był taki dzień, teraz są zbiórki elektrośmieci, to to jest po prostu w idealnym stanie. U nas nikt nie dba o sprzęt. No to naprawdę są jacyś kuriozum. Jak się trafia, to na, ja już nie mówię na śmietniku, w sprzedaży na O L X-ie czy tam na tym, to brakuje tego pokrętła, to ktoś coś tu łamał, to ktoś coś nalepił. No ohydnie. Podobny sprzęt na tych aukcjach w dobrym stanie jest w Ameryce. Natomiast jeżeli chodzi o te kraje takie, my chyba jesteśmy bardziej zbliżeni do kultury śródziemnomorskiej, czyli tak, Włosi, Francuzi, Hiszpanie. Też yy, na przykład podobny jest poziom sprzątania, dbania o czystość i, i, i przestrzegania przepisów. To my jesteśmy pod tym względem duchowo z tymi krajami. Oczywiście ja pierwszy raz jak byłem trzydzieści, prawie czterdzieści parę lat temu w Niemczech, no zachwyciłem, w Niemczech, ale zachwyciłem się, to wszystko jest tak pięknie zadbane, wyczyszczone, równiusieńkie. Ale po pewnym czasie zaczęło mnie to męczyć, bo zauważyłem taką dziwną rzecz, że gdziekolwiek bym wjechał do jakiegoś małego miasteczka, no na przykład, które są takie schludne, zadbane, to miałem wrażenie, że ja już tam byłem. Bo one są jakieś takie identyczne. Zresztą ta, ta zasada obowiązuje i, i, i dziś niestety, bo jeszcze kiedyś, pamiętam, jak byłem w jakimś tam innym kraju, na przykład we Francji w sklepie, to ten sklep się różnił nie tylko wy, wystrojem, ale po prostu towar był inny. Ja wiem, że tam było tak samo mleko, ser, ale ten ser był inny, inaczej zapakowany, a teraz jest tak, że jakby kogoś tak wziąć, oczka mu zawiązać i nie powiedzieć, gdzie go wstawili, to jak wstawisz go do marketu, to on nie wie, czy jest we Francji, czy jest w Niemczech, czy jest nawet w Rosji, bo przed wybuchem wojny to tam też te markety, w Moskwie przynajmniej, wyglądały tak samo. Więc ta standaryzacja jest moim zdaniem jakaś taka, no nie wiem, może ja ten...
Ona jest męcząca. Ona jest męcząca, bo y, kiedyś się domy różniły w poszczególnych państwach, samochody były inne, y, sprzęt elektroniczny, a teraz wszystko jest takie same. No to jest po prostu moim zdaniem nudne. No. Kiedyś bez problemu idąc na ulicy wiedziałem, czy jedzie nadjeżdżający samochód. Nie musiałem być fanem motoryzacji, czy to jedzie jakiś francuski samochód, czy to jedzie niemiecki, czy amerykański. No. A teraz to jak nie przeczytasz napisu na tym, to nie wiesz, co to jest. I to jaki to ma związek z, z tym sprzętem? No, no taki, że wtedy producenci nie zmieniali się jak u nas teraz co chwilę. Po drugie, każdy kraj, każdy producent starał się pokazać, że coś potrafi.